Jan stał na progu rodzinnego domu w Warszawie, z walizką w dłoni, a deszcz lał się strumieniami po jego twarzy, mieszając się ze łzami. Ojciec, wysoki mężczyzna o surowym spojrzeniu, zatrzasnął drzwi z taką siłą, że echo rozniosło się po całej ulicy. Nigdy więcej nie wracaj, ty dewiancie. Krzyknął jeszcze przez zamknięte drzwi, a Jan poczuł, jak świat wokół niego się zawala. To był ten moment, kiedy wszystko, co budował przez lata, runęło w jednej chwili. Miał 25 lat, dobrze płatną pracę jako inżynier w firmie budowlanej, ale teraz był bezdomny, wyrzucony za to, kim był. Kochał Michała, swojego partnera od 2 lat, ale rodzina nie mogła tego zaakceptować. Początek ich historii był jak z bajki, choć w rzeczywistości pełen ukrywania się i szeptów. Poznali się na uniwersytecie, gdzie Jan studiował inżynierię, a Michał malarstwo. Michał, o 3 lata starszy, z burzą czarnych włosów i uśmiechem, który rozświetlał najpochmurniejsze dni, był wolnym duchem. Pochodził z małego miasteczka pod Krakowem, gdzie sztuka była uważana za fanaberię, ale on uciekł do stolicy, by realizować marzenia. Jan, z kolei, wychowany w konserwatywnej rodzinie katolickiej, zawsze tłumił swoje uczucia. Ojciec, emerytowany policjant, wierzył w tradycyjne wartości: małżeństwo, dzieci, kościół. Matka, cicha i posłuszna, nigdy nie sprzeciwiała się mężowi. Ich pierwsze spotkanie miało miejsce na wystawie sztuki w Zachęcie. Jan przyszedł tam przypadkiem, uciekając przed nudnym wieczorem w domu. Michał stał przy swoim obrazie, abstrakcyjnym portrecie miasta, i wyjaśniał coś grupie studentów. Ich oczy spotkały się, i to było to iskra, która zapaliła coś głęboko ukrytego w Janie. Rozmawiali godzinami, o życiu, o marzeniach, o tym, jak trudno być sobą w społeczeństwie pełnym oczekiwań. Michał był otwarty, nie bał się mówić o swojej orientacji, choć w Polsce to wciąż tabu. Jan, początkowo ostrożny, stopniowo otwierał się przed nim. Po kilku miesiącach spotykali się potajemnie. Spacerowali po Łazienkach Królewskich, trzymając się za ręce tylko wtedy, gdy nikt nie patrzył. Michał malował Jana, uchwytywając jego wewnętrzny konflikt w pociągnięciach pędzla. Jesteś jak burza zamknięta w butelce, mówił Michał, a Jan śmiał się, choć w głębi duszy wiedział, że to prawda. Kochał Michała za jego wolność, za to, że nie bał się świata. Ale presja rodziny narastała. Ojciec naciskał na ślub z Anią, córką znajomego, bo czas się ustatkować. Jan unikał tematu, ale kłamstwa zaczęły go dusić. W końcu prawda wyszła na jaw. Siostra Jana, Marta, znalazła wiadomości na jego telefonie. Przyszła do niego z płaczem, błagając, by to skończył, bo ojciec cię zabije.
Ale Jan nie mógł dłużej udawać. Powiedział rodzicom wszystko podczas niedzielnego obiadu. Matka zbladła, ojciec wstał i uderzył go w twarz. Wynoś się. Nie mam syna geja. Wrzeszczał. Matka milczała, patrząc w podłogę. Jan spakował rzeczy i wyszedł, dzwoniąc do Michała. Michał czekał na niego w swoim małym mieszkaniu na Pradze. Przytulił go mocno, szepcząc, będziemy razem, przetrwamy to. Ale Jan czuł pustkę. Stracił rodzinę, poczucie bezpieczeństwa. W nocy nie mógł spać, rozmyślając o tym, co stracił. Czy miłość była warta takiej ceny? Michał próbował go pocieszyć, opowiadając o swoich doświadczeniach. Moi rodzice też mnie odrzucili, ale znalazłem nową rodzinę w przyjaciołach, mówił. Ale dla Jana to było zbyt świeże, zbyt bolesne. Następne dni były walką o przetrwanie. Jan zamieszkał u Michała, ale ich relacja zaczęła się zmieniać. Michał chciał żyć otwarcie, chodzić na parady równości, walczyć o prawa. Jan bał się, ukrywał się przed znajomymi z pracy. Co jeśli stracę pracę? W Polsce geje nie mają łatwo, argumentował. Michał kiwał głową, ale w jego oczach czaił się żal. Zaczęli się kłócić. Michał czuł, że Jan nie jest gotowy na pełne zaangażowanie, a Jan oskarżał go o naiwność. W pracy Jan słyszał żarty o pedałach, widział, jak koledzy unikają go po plotkach. Społeczeństwo polskie, choć zmieniające się, wciąż było pełne uprzedzeń. Kościół potępiał homoseksualizm, politycy używali go jako narzędzia. Jan czuł się jak wyrzutek. Pewnego wieczoru, po kolejnej kłótni, Michał powiedział, jeśli nie możesz być sobą, to co my tu robimy? Jan milczał, ale w głowie kołatała myśl o powrocie do rodziny, o udawaniu. Tymczasem ojciec Jana zaczął chorować. Matka dzwoniła, błagając o pomoc. Twój ojciec ma problemy z sercem, potrzebuje cię, mówiła. Jan wahał się. Michał radził, idź, ale nie ukrywaj się. Ale Jan poszedł sam, bez wspominania o Michale. Ojciec, słaby w łóżku, spojrzał na niego twardo. Jeśli chcesz wrócić, musisz się zmienić. Żadnych dewiacji. Jan skinął głową, choć serce mu pękało. To był początek jego wewnętrznego konfliktu, miłość kontra rodzina, prawda kontra kłamstwo. Jan wrócił do domu rodzinnego, ale to nie był powrót zwycięzcy. Ojciec leżał w szpitalu, a matka krzątała się nerwowo, przygotowując herbatę. Dziękuję, że przyszedłeś, szepnęła, unikając jego wzroku. Jan czuł się obco w miejscu, które kiedyś było jego azyłem. Siostra Marta patrzyła na niego z mieszaniną litości i oskarżenia. Musisz obiecać, że to skończysz, powiedziała cicho. Jan milczał, ale w głowie miał Michała, jego śmiech, dotyk.
W szpitalu ojciec wyglądał na kruchego starca. Synu, przepraszam za tamto, powiedział słabo. Jan poczuł ulgę, ale potem dodał, ale nie mogę zaakceptować tego grzechu. Obiecaj, że się zmienisz. Jan skinął głową, kłamiąc. Wrócił do Michała z ciężkim sercem. Nie powiedziałem im o nas, przyznał. Michał westchnął. Rozumiem, ale ile to potrwa? Ich relacja napięła się jak struna. Jan zaczął dzielić czas między rodziną a Michałem. Pomagał matce, odwiedzał ojca, ale wieczorami wracał do kochanka. Ukrywanie się stało się normą. Michał malował coraz mroczniejsze obrazy, pełne cieni i konfliktów. To mnie zabija, przyznał pewnej nocy. Jan przytulił go, obiecując zmianę. Ale presja rosła. W pracy awansował, ale szef, konserwatywny katolik, ostrzegł, u nas nie tolerujemy skandali. Pewnego dnia Michał zaproponował wyjazd na Paradę Równości w Krakowie. To nasz krok do wolności, powiedział. Jan odmówił. Nie mogę ryzykować. Kłótnia wybuchła. Michał oskarżył go o tchórzostwo, Jan o egoizm. Kocham cię, ale nie mogę stracić wszystkiego. Krzyknął Jan. Michał wyszedł, trzaskając drzwiami. Jan siedział sam, rozmyślając o wyborach. Czy miłość przetrwa bez wolności? Następnego dnia Michał wrócił z kwiatami. Przepraszam, nie chcę cię naciskać. Pogodzili się, ale rana pozostała. Jan zaczął spotykać się z terapeutą potajemnie, by radzić sobie z wewnętrznym konfliktem. Terapeuta, starsza kobieta, mówiła, musisz wybrać, kim jesteś. Ale wybór był trudny. Rodzina dawała poczucie przynależności, Michał miłość. Ojciec wyszedł ze szpitala, ale jego zdrowie pogarszało się. Matka prosiła Jana o częstsze wizyty. Podczas jednej z nich ojciec powiedział, chcę, byś ożenił się za nią. To moje ostatnie życzenie. Jan zbladł. Ania, dawna znajoma, była miła, ale on jej nie kochał. Ojcze, ja kropka. Zaczął, ale ojciec przerwał, inaczej nie dostaniesz spadku. To był szantaż emocjonalny. Jan opowiedział o tym Michałowi. Nie rób tego, błagał Michał. Ale Jan wahał się. Spadek oznaczał bezpieczeństwo finansowe, dom, stabilność. Miłość do Michała była czysta, ale świat wokół był wrogi. W Polsce małżeństwa jednopłciowe były nielegalne, adopcje zakazane. Społeczeństwo patrzyło krzywym okiem.
W końcu Jan podjął decyzję. Spotkał się z Anią, udając zainteresowanie. Może spróbujemy, powiedział. Ania ucieszyła się, nie wiedząc o prawdzie. Michał dowiedział się przypadkiem, widząc ich razem w kawiarni. Zdradzasz mnie? Zapytał z bólem. Jan zaprzeczył, to tylko dla rodziny. Ale Michał poczuł się zdradzony. Wybierasz ich kosztem nas. Kłótnia eskalowała. Michał oskarżył Jana o słabość, Jan o brak zrozumienia. W tym kraju nie mamy wyboru. Krzyczał Jan. Michał wyszedł, mówiąc, może nie mamy przyszłości. Jan został sam, z poczuciem winy. Zaczął spotykać się z Anią częściej, tłumiąc uczucia. Rodzina była szczęśliwa, ojciec uśmiechał się słabo. Ale wewnętrzny konflikt rósł. Jan śnił o Michale, budził się z płaczem. Terapeuta radziła, prawda wyzwala. Ale strach paraliżował. Pewnego wieczoru Ania zapytała, kochasz mnie? Jan milczał, potem skłamał, tak. Poczuł się jak zdrajca. Michał, z kolei, próbował zapomnieć. Malował obrazy pełne bólu, wystawiał je w galerii. Jedna z nich, portret Jana z rozdartego serca, przyciągnęła uwagę. Ludzie pytali o inspirację, a on milczał. Spotkał starego przyjaciela, Tomka, który też był gejem. Tomek pocieszał go, proponując wsparcie. Michał wahał się, ale samotność pchała go w jego ramiona. Jan dowiedział się o tym od wspólnego znajomego. Poczuł zazdrość, ból. Zasłużyłem na to, pomyślał. Ale to było punkt zwrotny. Zrozumiał, że traci wszystko. Poszedł do Michała, błagając o przebaczenie. Nie mogę bez ciebie, powiedział. Michał spojrzał na niego zimno. A co z Anią? Z rodziną? Jan milczał. Konfrontacja z Michałem była brutalna. Stali w małym atelier, otoczeni płótnami pełnymi emocji. Wybrałeś ich, powiedział Michał gorzko. Jan zaprzeczył, kłamałem sobie. Ale Michał nie uwierzył. Idź, buduj swoje fałszywe życie. Jan wyszedł, czując pustkę. Wrócił do domu, gdzie ojciec czekał z nowinami. Ania jest w ciąży, powiedział, choć to było kłamstwo, by przyspieszyć ślub. Jan zbladł, ale nie zaprzeczył. Presja osiągnęła zenit. Jan zgodził się na zaręczyny, choć serce krwawiło. Rodzina świętowała, matka płakała ze szczęścia. Ale Jan czuł się jak w pułapce. Spotykał się z Anią, udając zakochanego, ale myślami był przy Michale. Pewnej nocy, po zaręczynach, poszedł pod jego mieszkanie. Zobaczył Tomka wychodzącego. Ból był nie do zniesienia. Następnego dnia skonfrontował Michała. Zdradziłeś mnie.
Oskarżył. Michał roześmiał się gorzko. A ty? Ślub z kobietą? Prawda uderzyła Jana. Oboje popełnili błędy. Usiedli, rozmawiając godzinami. Michał przyznał, Tomek to tylko przyjaciel, ale ty. Ty mnie zraniłeś. Jan przeprosił, obiecując zmianę. Ale zmiana nie była łatwa. Ojciec naciskał na ślub, społeczeństwo oczekiwało. Jan zaczął angażować się w grupy wsparcia dla LGBT w Warszawie. Spotykał ludzi z podobnymi historiami, co dawało siłę. Michał dołączył do niego, razem walczyli z demonami. Jednak zdrada czaiła się. Siostra Jana, Marta, dowiedziała się o spotkaniach. Powiedziała ojcu. On nadal spotyka się z tym mężczyzną. Oskarżyła. Ojciec wpadł w furię, wzywając Jana. Wybieraj, rodzina czy grzech. Jan, po raz pierwszy, stanął w obronie. Kocham Michała, to nie grzech. Ojciec wyrzucił go ponownie, tym razem na zawsze. Matka płakała, ale nie interweniowała. Jan stracił rodzinę, ale zyskał wolność. Michał stał przy nim, mówiąc, teraz jesteśmy my. Ale cena była wysoka. Jan stracił pracę po plotkach, musiał szukać nowej. W nowej rzeczywistości budowali życie. Michał wystawił obrazy inspirowane ich historią, co przyciągnęło uwagę mediów. Artykuł w Gazecie Wyborczej opisał ich walkę, budząc dyskusję. Niektórzy popierali, inni atakowali. Jan otrzymał groźby, ale nie ustąpił. Jednak ojciec umarł nagle. Na pogrzebie Jan stał z boku, ignorowany przez rodzinę. Matka podeszła cicho, przepraszam. Ale było za późno. Po pogrzebie odczytano testament. Ojciec zostawił wszystko siostrze, ale z dopiskiem, dla Jana moja miłość, choć nie rozumiałem. Jan poczuł mieszane emocje. Michał pocieszał go, masz mnie. Ale Jan zaczął wątpić. Czy warto było? Społeczeństwo nadal dyskryminowało, przyjaciele odwracali się. Pewnego dnia Michał zaproponował wyjazd za granicę. W Niemczech moglibyśmy się pobrać. Jan wahał się, przywiązany do Polski. Konflikt wewnętrzny wrócił. Jan spotykał się z matką potajemnie, która błagała o powrót. Siostra chce podzielić spadek, mówiła. Jan odmówił, nie za cenę kłamstwa. Ale pokusa była silna. W końcu Michał skonfrontował go. Wybierasz znowu rodzinę?
Jan zaprzeczył, ale w oczach miał wątpliwość. To było preludium do większego kryzysu. Po śmierci ojca Jan pogrążył się w depresji. Wspomnienia dręczyły go nocami. Michał starał się pomóc, organizując wyjazdy, ale Jan zamykał się w sobie. Czuję się winny, przyznawał. Michał rozumiał, ale jego cierpliwość miała granice. Musimy iść naprzód, mówił. Siostra Marta skontaktowała się z Janem. Ojciec zmienił testament przed śmiercią. Zostawił ci połowę, powiedziała. Jan był zaskoczony. Ale był haczyk, musisz zerwać z Michałem i ożenić się za nią. To był szantaż z grobu. Jan opowiedział o tym Michałowi. Nie rób tego, błagał Michał. Ale Jan wahał się. Spadek oznaczał dom, bezpieczeństwo. Miłość do Michała była silna, ale praktyczność kusiła. Tylko udawajmy rozstanie, zaproponował. Michał poczuł się zdradzony. Nie będę kłamstwem. Kłótnia wybuchła. Michał oskarżył Jana o oportunizm, Jan o brak empatii. W tym kraju bez pieniędzy jesteśmy nikim. Krzyczał. Michał wyszedł, mówiąc, może to koniec. Jan spotkał się z Anią, wyjaśniając sytuację. Nie kocham cię, powiedział. Ania płakała, wiedziałam, ale miałam nadzieję. Odrzuciła go, mówiąc, znajdź siebie. Samotny, Jan poszedł do matki. Chcę spadek, ale nie kosztem miłości, oświadczył. Matka westchnęła, ojciec bał się o ciebie. Ale siostra nie ustąpiła. Albo według zasad, albo nic. Jan wybrał prawdę. Odrzucił spadek, tracąc wszystko materialne. Michał, słysząc o tym, wrócił. Jesteś odważny, powiedział. Pogodzili się, ale rany pozostały. Budowali nowe życie. Jan znalazł pracę w firmie wspierającej LGBT, Michał sprzedawał obrazy. Ale społeczeństwo atakowało. Po artykule otrzymali hejt, groźby. Pewnej nocy zaatakowano ich na ulicy. Pedofile. Krzyczeli napastnicy. Michał został pobity, Jan bronił go. W szpitalu Michał powiedział, warto było? Jan kiwnął głową, tak, bo jesteśmy wolni. Ale trauma została. Jan zaczął kampanię na rzecz praw LGBT, speaking na wydarzeniach. Jednak zdrada czaiła się w rodzinie. Matka ujawniła sekret, ojciec wiedział o wszystkim, ale udawał. Jan poczuł gniew. Dlaczego nie powiedział?
Matka, bał się społeczeństwa. To zmieniło perspektywę. Jan skonfrontował siostrę. Kłamałaś o testamencie. Marta przyznała, chciałam cię uratować. Ale to było manipulacją. Michał wspierał Jana. Razem stawili czoła światu. Ale cena była wysoka, izolacja, strach. Jan zastanawiał się, czy wybory były słuszne. Ostateczna konfrontacja nastąpiła podczas rodzinnego spotkania. Jan przyszedł z Michałem, ignorując protesty. Siostra krzyczała, nie tu. Matka milczała. Jan oświadczył, to moja rodzina teraz. Wyjawili sekrety, oskarżając o manipulację. Marta płakała, robiłam to z miłości. Ale Jan nie wybaczył. Wyszedł, czując ulgę. Z Michałem budowali przyszłość. Wyjechali do Berlina na wakacje, marząc o ślubie. Po powrocie Jan zaangażował się w politykę, walcząc o równość. Michał tworzył sztukę inspirującą zmianę. Ich historia stała się symbolem. Ale uszkodzenia pozostały. Jan miał koszmary, Michał blizny. Zastanawiali się nad adopcją, ale Polska zabraniała. Może emigrujemy, mówił Michał. W końcu Jan otrzymał list od matki. Przepraszam, akceptuję was. To było przełomem. Spotkali się, budując mosty. Historia kończy się nadzieją, ale z pytaniem, czy miłość zawsze wymaga takiej ofiary, czy społeczeństwo powinno się zmienić, by uniknąć tych cierpień? Czy decyzje Jana były słuszne, czy egoistyczne?